Możemy już zdjąć tę przesłonkę? Dziękuję bardzo. Tak, długo mnie nie było znowu na kanale. Stwierdziłem, że muszę coś w końcu nagrać, bo teraz to jest popularne. Ale żeby na spokojnie, cześć. Tak, znowu to ja, wróciłem po 4 miesiącach, wróciłem z zagrobu znowu, tak, jak zwykle. Dzisiaj chcę wam, może, o, może będzie lepiej tak. Chciałem dzisiaj pogadać o filmie FNAF 2. W sumie od czego by tu zacząć? Chciałbym podzielić ten film na 3 części. I tak, w pierwszej części bym po prostu podsumował na szybko jedynkę, jak ona mi się podobała, bo wtedy nie robiłem recenzji, obejrzałem ją jakoś 2 tygodnie temu. Druga część byłaby poświęcona po prostu FNAF-owi 2 bez spoilerów, na szybko, moje wrażenia, jak było, jak było. I trzecia część byłaby, powiedzmy, moje odczucia w kinie, jakżem się czuł i może by się pojawiło coś ze spoilerów, ale to tylko już dla chętnych, tak naprawdę końcówka. Ja tylko zdradzę w bez spoilerach, jaka moja ocena była. I jeśli ktoś chce po prostu wtedy posłuchać ze spoilerami, jakie były moje odczucia w kinie, to proszę bardzo, na własną odpowiedzialność. Także myślę, że możemy zaczynać od części numer 1. Będziecie mieli tutaj na timeline na dole. Będziecie mogli sobie przewijać część pierwsza, część druga i trzecia. Zaczniemy sobie od omówienia pierwszej części, jak mi się podobała. Szybki zarys fabuły. Także tak. Dwójkę oglądałem jako... Przepraszam, mogę się tutaj mieszać, bo wczoraj byłem na seansie i dzisiaj miałem trochę na przemyślenie, więc trochę ochłonąłem z emocji, powiedzmy, więc jest okej. Tutaj nie będę robił cięć, po prostu lecę na totalnym spontanie, bo mi się nie chce. Ale dobra, pierwsza część, no to, no co, no w skrócie, no opowiadała o Mike'u, jego siostrze Abby. Tutaj już wam nie muszę za dużo opowiadać, tylko taki szybki skrót fabuły, bo ten film już ma 2 lata. Mike traci pracę, zatrudnia się u Williama Aftona, no, czy tam bierze od niego pracę w tej pizzerii. Tam Abby się zaprzyjaźnia z tymi animatronikami, jego siostra, i tam się bawią, się bawią. Na końcu wiadomo, jak to wygląda. Vanessa ląduje w szpitalu, Mike i Abby pokonują dzięki rysunkowi Spring Bonniego, czy tam Williama Aftona.
I w sumie tak się kończy, poza tam jedną sceną po napisach, ale tam jeszcze jakąś odtwarzalną nagraniu, nawet nie wiem. I jeszcze zanim ruszymy dalej, wystawię ocenę tutaj pierwszej części, to chciałbym zaznaczyć, że ja tutaj oceniam filmy, te dwa FNAFy, pod nie kątem fana. Czyli nie grałem w FNAFy, oglądałem filmy, więc wiem w miarę, jak tam lore wygląda i to, ale nie znam żadnych easter eggów, takich dla fana, więc no. I w sumie to tyle. Nie grałem w gry, to powiedziałem, oglądałem jakieś filmy i ogólnie jakoś uniwersum FNAFa mi nie siedzi. Sorry, no więc oceniam to pod moim kątem i trzeba się trochę rozluzować. Więc trochę mi to tak nie siedzi, ale okej, no będę tutaj pod siebie oceniam, więc także moja ocena pierwszej części to jest takie naprawdę mocne 4 na 10. Nawet czasami nieźle się bawiłem, trochę się wciągnąłem w fabułę. Jedynie co sposób mogę zrobić, że animatroniki wyglądają dobrze, fabuła była ok, bez żadnych tam CRG i takich jazd, powiedzmy. No, było parę zabójstw, postacie, no powiedzmy. Operatorsko, zdjęciowo wyglądało to nieźle, czy przynajmniej akceptowanie, poziom ok, na solidnym poziomie, więc taka czwóreczka leci ode mnie dla części pierwszej. Także teraz przechodzimy sobie do części drugiej, gdzie omówimy sobie FNAFa 2 bez spoilerów. Postaram się maksymalnie jak mogę bez żadnych spoilerów. Spoilery mogą się pojawić w części, gdzie będę mówił o moich odczuciach w kinie, ale tutaj postaram się tak bez spoilerów szybko zarysować fabułę. O Jezu, co tam się działo. Dobra, nie, to ze zwiastunów nawet wiemy. Mija rok, z tego co pamiętam, po wydarzeniach ze pierwszej części. Vanessa doszła do siebie, Mike też znalazł, powiedzmy, że znalazł nową pracę i kupił nowy dom, gdzie mieszkałem z Abby. Abby tęskni za swoimi przyjaciółmi animatronikami, więc postara jechać je naprawić. Napotyka na tą starą, pierwszą, pierwszą pizzerię ze FNAFa 2, tak, jak się nie mylę. Mogę się tutaj mylić, bo ja za dużo w lorze nie jestem i po prostu mogą mi się mylić takie rzeczy. No i je naprawia, tam nie będę mówił, że tam animatroniki później idą, Robią, można powiedzieć to, rozwałkę. I w sumie na tym... A, jeszcze oczywiście będzie tutaj nowy przeciwnik Papetka i... Także jest to nowy antagonista tej oto części. Więc tak się prezentuje fabuła. Tutaj wymienię też zalety i wady, jakie tutaj wychwyciłem, żeby też za dużo nie spoilerować, to postaram się maksymalnie ograniczyć to. Zacznijmy od zalet, których wyliczyłem aż 3. Zacznijmy może od aktorów. Nie będę mówił imieniowo, będę mówił po imionach z filmu. Mike był ok, dobrze grał, tak znośnie. William Afton też grał, był w flashbackach, chyba najlepsza postać z tego filmu. I powiedzmy, że Henry też był dla mnie akceptowany, więc te trzy postacie grały ok. Vanessa też akceptowalnie, reszta raczej tak, no taka przeciętna gra aktorska. Więc tych trzech wyróżniam na podium tutaj. Drugim aspektem były animatroniki, które były naprawdę lepiej od części pierwszej, oprócz papeczki, ale do tego to przejdę może w części trzeciej. Znaczy nie mówię, że była zła, ale po prostu wtedy wyjaśnię, co mi po prostu nie podpasiło, ale reszta animatroników była zrobiona świetnie. Tutaj nie mogę nic zarzucić, bo wyglądały świetnie i więc no i tyle. Trzecim aspektem było to, że kamera i oświetlenie, ogólnie zdjęcia wyglądały ok, czasami nawet nieźle. I to w sumie tyle z plusów. Film trwa w ogóle podobnie gdzieś tak jak pierwsza część, czyli godzinę 40 tam z napisami, półtora godziny bez napisów. I jak jesteście ciekawi, czy jest scena po napisach, tak. Jest scena po napisach jedna. I jak przelecą te całe napisy, to na końcu też jest wiadomość głosowa, więc tak samo jak w pierwszej części, chociaż tego to nie wiedziałem, wyszukałem sobie na YouTubie, bo nie zostałem do końca. Ale po prostu wyszukajcie sobie na YouTubie ze z pierwszej części, a po prostu na drugiej jak pójdziecie, to zostańcie do samego końca, bo jest tam przemówienie po prostu Henryk, tak się wydaje. No to nawet nie jest spoiler. Tam nawet dużo się nie wyjaśnia, ale okej. Także podsumowując moją krótką recenzję bez spoilerów. Jeśli chodzi o wady, no to co ja tu mogę powiedzieć?
Logika. Jeszcze więcej błędów logicznych niż w pierwszej części. A w pierwszej było tak okej, przymykałem oko. W drugiej części po prostu głupie zachowanie, błędy logiczne. Jest tego więcej, nie ukrywajmy. Logiczne myślenie też tutaj nie istnieje poza jedną sceną, czy nawet może dwoma. Fabuła jest co najwyżej ujdzie. Max średnia. Co ja tu jeszcze tak na szybko... W ogóle ja się nie przygotowałem do tej recenzji, więc to jest totalny spontan. Może sobie posiedzimy. Może sobie pogadamy, co tam u was i jak tam przez te 4 miesiące? Nie. Dobra. Już w ogóle pierwsza scena już się mocno rozpoczyna, więc przez pierwsze 15 minut myślałem, o, to będzie to. To będzie można byłoby być... Co? To mogło być nawet lepsze od pierwszej części. Sobie myślę, bo ja ogólnie miałem takie oczekiwania, że będzie to na tym samym poziomie co część pierwsza, może trochę lepiej zrealizowana. Po prostu liczyłem na ten sam poziom albo półkę wyżej. Czy to dostałem? No, nie powiedziałbym, nie powiedziałbym. Zakończenie to jest w ogóle otwarte i zapowiada trzecią część, więc no tutaj nawet nie ma co się sprzeczać. Humor był jaki był powiedzmy okej. To co mogę powiedzieć, że bawiłem się lepiej niż na ostatniej polskiej komedii, w której byłem Uwierz Mikołaja, którą zaśmiałem się może z 3 razy, a tu się śmiałem praktycznie na każdym jumpscarze, bo tak, jest o wiele więcej jumpscarów w tym filmie i niż w pierwszym i może kogoś to przestraszy, jakiegoś 13-latka, 15-latka, ale mnie oprócz dwóch jumpscarów, no dobra, trzech powiedzmy nie ruszyła, to tylko dźwięk huknął, a nic poza tym, więc... Także moja ocena, biłem się z tym myślami i no za dużo błędów jest, a za mało plusów. Jedynie co działa lepiej tutaj, jeśli chodzi o część drugą, lepiej niż pierwsza, to są animatroniki. Te trzy postacie tutaj działają. W ogóle ten aktor, który grał Williama i Henry'ego, to oni byli we pierwszej części Krzyku, 90 chyba 6. I kamera działa czasami lepiej, jest ok. Podobny poziom, czasami nawet niezły, więc tak to zostawiam. Moja ocena No 3 na 10, no nie będę ukrywał. Nie będę ukrywał, że to 3 na 10 jest i po prostu no bawiłem się słabo, no. Przez większość seansu siedziałem tak. To, co powiedziałem na początku. Przypomnę. Ja nie oceniam to pod kategorią fana FNAFa. Ja nie jestem fanem FNAFa. Wiem, o co tam chodzi, znam fabułę nie całą, nie wszystkie easter eggi, ale po prostu mnie ta jakoś franczyza nie obchodzi. Po prostu idę zobaczyć, co tam nowego wykleci, więc... Także moja ocena 3 na 10, a teraz przejdziemy sobie do chyba mięska. Chyba mięska, czyli części numer 3. A część numer 3 będzie tak na szybko, żeby nie przedłużać, żeby tak do 20 minut się zmieścić, żeby też nie przedłużać moim gadaniem. Moje odczucia w kinie. Tutaj ostrzegam, mogą być spoilery, bo chcę po prostu wylać z siebie wszystkie, może nie żal, ale moje emocje, to co było na sali. Bo ogólnie tak. 1/3 na mojej sali była przebrana za animatroniki. Spoko. Fajne cosplay, nawet cosplay papetki czy endoszkieleta, spoko, okej. Wchodzimy. I pierwsze co patrzę to dużo, że tak powiem, kidosów. Dużo młodych osób, nastolatków. Nikogo powyżej 30 raczej nie widziałem, więc sama młodzież, nastolatki, takie sprawy. I okej. Chciałbym tutaj wspomnieć w sumie o trzech, czterech nawet scenach. Pierwsza scena była ze pluszakiem Frediego. Jak oglądacie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Po prostu tam dużo ludzi się zaśmiało, później zaczęło klaskać i ogólnie jak na tych wszystkich, jeśli się już domyślacie, o co mi chodzi, ja na wszystkich scenach klaskanych po prostu siedziałem tak. I tyle. Więc no, śmiałem się tylko na jumpscare'ach, więc no i może trochę tam jakieś żarty mi wpadły, okej, ze dwa. No scena z tym pluszakiem to tam... Bo ja ogólnie wiedziałem, z czym to się wiąże, że idę na film, gdzie będzie dużo fanów FNAFa. Będą klaskać, wiwatować, wstawać, chillować bombę, tak zwaną. Nie było tak źle, myślałem, że będzie gorzej. Uff. Tutaj w obiektyw, Mateusz, tak, w obiektyw. Druga scena była ze O Boże, Jezu, weź.
Ze Shadow Bonnie? Shadow Bonnim chyba. Nie wiem, kto to jest w ogóle, więc ale tam też w ogóle dobra, dokończę ten wątek Shadow Bonniego, ale to w sumie tyle, bo pojawił się tam na chwilę i w sumie koło mnie tak byli wszyscy zszokowani i tak mówią Shadow Bonnie, ja w ogóle nie wiedziałem, kto to jest. Ale w ogóle pomiędzy tam jakimiś osobami na sali słyszałem jakieś szepty, więc dyskutowali i okej, to rozumiem. Fani FNAFa dyskutują, że coś tam widzieli, jakieś easter eggi, dobra, okej. Scena z wyrwaniem, druga scena, a nawet może trzecia, to jest z wyrwaniem Balloon Boyowi głowy i tutaj chyba był największy wybuch szczęścia, radości. Nie wiem dlaczego, nie wiem, co ten Balloon Boy im zrobił, ale ja musiał ich nieźle wkurzyć w grach, czy nie wiem, czy w pierwszym filmie, bo te trzy jumpscare to też nie ukrywam, że mnie totalnie rozwaliły totalnie. Ostatni jumpscare z Balloon Boyem mnie totalnie rozwalił, przez to obniżyłem ocenę. Ale dobra, nie wracając do pierwszego filmu. Czwarta w sumie scena i nawet mógłbym powiedzieć o piątej. To powiem najpierw o czwartej, gdzie Vanessa zostaje przemieniona w papetkę. Czy tam opętują papetka i w sumie opętują dwa razy na film i Vanessa jest trzecią osobą z tego, co liczyłem. No i tak się urywa film. Wszyscy byli zawiedzieni, że to koniec, musimy czekać znowu na 2 lata na kolejną część i <laughs> szczerze nie wiem, czy ja chcę iść na kolejną, ale dobra. Okej. Także przechodząc już do chyba mięska, to piąta scena pokazuje nam starą pizzerię, gdzie tam przyszli ją rozebrać, bo ma być zburzona i widzimy tak, tego pana, który był w pierwszej części zaciągnięty do kuchni chyba, bo do jakiegoś pomieszczenia specjalnego tam zamkniętego, nie wiem, tam już, nie wiem, mnie to nie interesuje. William Afton aka Springtrap. I akurat tu go kojarzę, ten design, on był ze trójki, więc okej, wrócił, przecież wiedzieliśmy, że wróci, powiedział I'm always come back i to znane słowo, gdzie tam ludzie lali we w pierwszej części, okej. No i co, no to w sumie tyle, no później mamy jeszcze przemówienie Henry'ego, tą całą kasetę, na której nie zostałem, bo poszedłem z kina, bo już mi się nie chciało czekać, tak, nie, z 5-6 minut, po prostu mi się śpieszyło, że on wyszedł jeszcze nabuzowany w emocjach, bo teraz już te emocje opadły. Wczoraj to już w ogóle miałem totalny męt i nie wiedziałem, co sądzić i Także tego, no. Jedynie co jeszcze mogę poruszyć ten temat, że trójka ma naprawdę duży potencjał. Naprawdę duży potencjał, bo z tego co wiem, to trójka to był FNAF 3 konkretnie, to był Dom Strachów. I to kurde, może być najlepsza część ze z tych wszystkich. Dwóch. Czy tam jak wtedy wyjdzie trzecia, to trzech. To może być najlepsza część ze z tych trzech. Podniosć, że będą mogli zrobić horror, mogą pod R-kę to podciągnąć, chociaż wątpię, bo raczej widownia PG-13, ok, hajs, hajs musi być. Ale może to być najlepsza część, bo ja na tej powiem szczerze, żem się wynudził strasznie, Jezu. Jak wjeżdża scena w pizzerii, jak tam giną ci pogromcy tam duchów, czy jak oni się tam nazywali, to... O Boże święty, dobra, nie chcę się za dużo rozwodzić, bo też nie chcę wam psuć całej zabawy. Jak nie byliście do kina, zasuwajcie, bo dla fanów FNAFa warto, a nie dla fanów FNAFa, takich jak ja, co znają lore, a może nawet lubią, może lubią, może macie inne zdanie, ja tak za bardzo uniwersum FNAFa nie, że nie lubię, po prostu nie przepadam za nim po prostu i tak nie przypasowuje mi to. Tak jak wam na przykład może nie przypasować tutaj na przykład, taki różny przykład, wam może na przykład nie przypasować Star Wars, to mi nie przypasowuje na przykład FNAF. Uniwersum FNAFa i tyle. Jedynie co mogę jeszcze zdradzić, to nawiązanie do Sister Location, bo to akurat wiem. I tutaj nic więcej nie powiem, po prostu oglądajcie, we śnie Vanessy jest taki jeden animatronik, który się pojawi we Sister Location. Także kończąc mój trochę przydługi wywód na temat moich odczuć w kinie, nie było źle. Sala klaskała na tej ostatniej scenie, gdzie Vanessa została przemieniona, tak samo na Springtrapie też klaskali, wstali, cieszyli się. Okej. A czy ja się cieszyłem? Nie. I ja się śmiałem, nie ukrywam, ja się dobrze bawiłem, bawiłem się lepiej niż na polskiej komedii, więc mi się wydaje, że możemy zakończyć sobie ten odcinek w ten sposób i nie wiem, kiedy będzie kolejny. Także no co, no mogę wam tylko powiedzieć, że widzimy się w kolejnym filmie, pewnie za 2-3 miesiące, jak mi się będzie chciało i do zobaczenia. Siema.